Witam Was serdecznie w moim odcinku. Ja jestem montażysta Mini Grudzień i dzisiaj będę grał survival, ponieważ szczerze to robię film na szybko, tak, tak można powiedzieć. A więc po prostu tak się trochę rozwiniemy, może w innym odcinku jeszcze bardziej, w sensie, wiecie, tam, nie wiem, można dzisiaj jakieś żelazne rzeczy zdobyć, zobaczymy, jak z czasem pójdzie, bo szczerze w survivale nie jestem za dobry. Ale dobra, drewienko tutaj mamy. Ro- robię deski. Tak, to jest mój skin. No, no odgapiony oczywiście, bo jak inaczej, od youtuberów, bo jak oczywiście inaczej, co nie? Boże, jak, jak ja to wolno robię, dobra. A więc lecimy. Dobra, mamy tutaj kamień i węgiel, to sobie wszystko tutaj, Boże, podbieramy, no. Jeśli film nie będzie jakiś świetny, to przepraszam, ale ja nagrywam pierwszy raz, w sensie tam miałem kilka testowych, takich tam, takich króciutkich, ale pierwszy raz nagrywam tak ten, więc tak nie będzie jakiś film jakiś bardzo, bardzo, ale myślę, no, że jakieś niedoróbki mogę z, w montażu poprawić. A więc tutaj węgiel zbieramy, bo nam się przy, przyda, no, no ogólnie. Dobra, i zbieramy jeszcze kamień, bo tym bardziej nam jest potrzebny. Ale mój skin jest po prostu pie- piękny, naprawdę. Dobra, mamy. Co ja miałem zrobić? No. Jak ja to wolno robię, Boże święty, jak ja dawno w, w ogóle survivalem nie grałem. Nie, no jestem tępy. Boże święty, miałem zrobić siekiera, nie... O Boże. Miałem zrobić siekiera, a nie kilof. Do, dobra, jak teraz robię kilof, to ja kończę ten odcinek, naprawdę. Boże. Dwa kilofy. Po co mi dwa kilofy? Dobra, wykopiemy sobie tak trochę kamienia. Ym, No tak, może z dwadzieścia pięć będzie dobrze. Kurde. Dobra, mamy dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Yy, na razie ni-, nic nie robimy. Yy, idę poszukiwać żelaza, ale mam słaby teren, jeśli chodzi o jakieś żelazo. Też jedzenie by, by mi się przydało. Może pójdziemy na tą górę, to może coś znajdziemy. Kurde, jak jestem słaby w tego Minecrafta. Nie, ciężko będzie coś tu znaleźć. Szczerze. O dobra, sprintu. Boże, nie udało się. Dobra, no to ja będę szukał żelaza. Pewnie jak nie będzie nic ciekawego, to pewnie zrobię cięcie. O Boże! Wieża pillagerów. O, to jednak nie będzie nudno. I jest tam jakieś żelazo? Na razie nie będę na to patrzył. No to tylko... Dobra, może się, się rozwijmy, a do tego pójdziemy albo pod koniec odcinku, albo w następnym. Ale myślę, że w następnym, jak w tym, raczej myślę, że dobędę kilka żelaza i będę kończył, bo chcę, by ten film trwał około dziesięć minut. Aby nie trwał ja-, jakoś długo. E, tutaj mamy... A nie, nie ma cave'a. Tam coś jest, ale zobaczymy. Na razie z pillagerami nie będę walczył, zobaczymy jak później. No, w następnym odcinku pewnie z nimi zawalczę. Ale kiedy on będzie, szczerze nie wiem, może w następnym tygodniu będzie. Jeszcze zobaczymy, ale jak, jak inni zrobią... O kurde, ja mam jedzenie słabo. Teraz zauważyłem, muszę coś szybko wziąć, ale co? Bo zwierząt tu nie ma, kurde. Trzeba znaleźć jakiś biom taki ten, bo tutaj jedynie co to, no, owce szczerze. W sensie tu będą zwierzęta, ale... Ale mało co je mogę spotkać. Kurde, już sprint mi się kończy. O, tu jest jakiś kamień. Nie, jednak nie. Dobra, nie będę już sprintował aż tak, yy, ponieważ aby nie tracić jeszcze bardziej głodu, aby nie zrobić takiej głupiej śmierci z głodu, bo to by było słabe. No muszę mieć jedzenie, przynajmniej surowe, ale jak już to wtedy u-, y, upieczę, bo mam wungiel.
Dobra, na razie nic tu ciekawego nie ma, to pewnie będzie cięcie, ale... Albo przyspieszę w nagraniu. O, przyspieszę w montażu pewnie tutaj. Kurde, już mi zostały cztery, trzy i pół te. Dobra, muszę film zasplitować. O. Schodzimy tam, dobra, schodzę tam. Mm, nie wiem. Nie mam pochodni, ale mogę szybko zrobić. Ta, szybko, no. Zrobiłem normalnie w pięć lat, dobra. Ważne, że są. Jest węgiel, ale nie ma nic ciekawego. No to zbieram te pochodnie, bo mi się na później przydadzą. No, następne podróże do cave'ów. Dobra, teraz mam około siedmiu i pół minut normalnej nagrywki, ale teraz jest... W sensie będzie przyspieszone, to myślę, że jeszcze z kilka minut będzie tutaj. No chcę zrobić żelazne rzeczy. Tu coś też jest, ale... No nie wiem, chcę mieć przynajmniej jakieś żelazo, ale z jedzeniem też jest problem. Aha. I fajnie, fajnie. Może w tym lesie będzie jedzenie, to wtedy też będę szybciej biegał. Szybciej znajdę. Nie wiem. A właśnie, bo tam mam wieżę pillagerów, to później... Ej, właśnie, bo obiecałem wam, że w następnym odcinku ją zwiedzimy. To już teraz nie wiem, czy ją zwiedzimy, ale może, może... No nie wiem, teraz ciężko będzie, Boże, jak to zacina. Dobra, już nie. Pewnie w tych nagrywkach mam cringe'owy głos, jeśli nie, to sukces życia. Ogólnie to możliwe, że z Minecrafta, jeśli będą, to możliwe, że może będą odcinki Minecraft, ale możecie na napisać, no czy chcecie, czy nie. Ale mam dziecięcy głos, Boże święty. E, albo będzie survival po prostu, dalsze tutaj części. Ale czy przejdę smoka? W sensie, no czy przejdę Minecrafta, zabiję smoka? Tego wam zapewnić nie mogę. O, pieseł. O, krowa! Boże, krowa! Zajebiście. Ale zacina, Boże. Dobra. W końcu jedzenie. Kurde, gdzie ona jest? Ale za zacina, tak trochę.
Dobra. E, teraz i pieczę to jedzenie, bo co mi z tego? I jeszcze w tym czasie zabi- zabiję trochę. Ile mam? Nie wystarczy, kurde. To jeden piecyk. Wungiel. I to, bo ja już nie wytrzymam z głodu tutaj. W Minecrafcie oczywiście. I oczywiście przypominam o zostawieniu lajka, suba. No prawilnie, no. Naprawdę, co wam to przeszkadza? Je, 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 no dwa kliknięcia, bo sub i like. Ale co wam to przeszkadza? A nas to tak wspiera, naprawdę. Dobra, mamy trochę jedzenia. Ej, teraz jak... Co zrobię w nocy, bo... Dobra. To może... Może zrobię moją starą taktykę. Będę pływał. Tak, to jest moja najlepsza taktyka normalnie. Tylko jak mi się przepali. Ale dobra. B- będę mógł sprintować, więc nawet nie wiem, czy, czy to jest potrzebne, ale zawsze... Zawsze się coś przyda, w sensie, wiecie. Psa bym sobie oswoił i bym miał pieska, ale nie mam kości. Ja nie wiem, skąd zgarnąć. Dobra, myślę, że za taką minutkę będę kończył odcinek. Nie wiem, jak chcecie. Ale się teraz ciemno zrobiło. Więc za chwilę będę kończył odcinek. Jeszcze tu chwilę coś tutaj pokombinuję, ale... O, dobra, podriftuję sobie. O Boże. Nie, nie no, ja jestem naprawdę mądry, to nie? Dobra. No to... Chyba kończę odcinek, bo tutaj na razie nic, nic ciekawego nie będzie. O, zabiję go i... Do, dobra, jak zabiję tego pająka, ko- kończę odcinek. Dobra, mamy łowcę potworów. Dobra, kończymy ten odcinek. Widzimy się w innych odcinkach innych ludzi. W sensie, wiecie, reszty ekipy. Ja nagram może za tydzień, nie wiem, ale nagram na pewno drugą część tego, może poszukam tamtej wieży pillagerów, jeszcze, Boże, jeszcze taka pogoda. Dobra, no to widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa. I wpadajcie na, na naszego Instagrama, ale to za chwilę <laughs> będzie reklama pod koniec. Do widzenia, widzimy się w następnych odcinkach. Pa, pa.
Witam Was, to nagrywam w trakcie montażu. Wbijajcie na dwa Instagramy. Na mój e, podłoga mini, podłoga grudzień, e, podłoga oficjal i także na nasz ogólny e, F C podłoga Korniszon podłoga oficjal. Linki macie w opisie. Dziękuję, do widzenia, do następnego odcinka. Now.